Oferteo od kilkunastu lat co roku bada preferencje budowlane Polaków. No i kilka lat temu po raz pierwszy zapytaliśmy o stopień wykorzystania urządzeń smart home w nowo powstających domach. I na podstawie badania, na podstawie tych ostatnich kilku lat widzimy, że może nie w jakimś bardzo wysokim tempie, ale popularność tego typu rozwiązań cały czas jednak rośnie.
Jaka w takim razie jest świadomość istnienia inteligentnych rozwiązań w polskich domach procentowo i jak to się przekłada w ogóle na korzystanie z tych rozwiązań przez Polaków?
Według wyników najnowszego raportu o budowie domów w Polsce, w którym badaliśmy osoby, które budowały dom w 2022 roku, urządzenia smart home były montowane w 34% nowych budynków. W 2021 roku było to 30,5%, więc widzimy, że ten wzrost faktycznie jest. I widzimy też, że osoby, które decydują się na skorzystanie z tego typu rozwiązań, są na tyle świadome ich potencjału, na tyle dostrzegają korzyści, które z tego wynikają, że planują też, aby w przyszłości rozbudować posiadany przez siebie ekosystem o kolejne sprzęty. I obserwujemy taki wyraźny trend w ostatnich latach, że będą to przede wszystkim sprzęty służące do po pierwsze podnoszenia poziomu bezpieczeństwa domów, czyli wszystkie kamery monitoringu, wideodzwonki, domofony oraz systemy służące do automatyzacji urządzeń, które mamy wewnątrz domu, na przykład do oświetlenia czy do ogrzewania, zwłaszcza w kontekście energetycznym, w kontekście cen energii jest to niewątpliwy atut rozwiązań smart home, że one pomagają te koszty zoptymalizować. Warto też naszym zdaniem wspomnieć o tym, że respondenci, którzy zdecydowali się już na to, żeby zamontować smart home, robili to w znacznym stopniu samodzielnie, ponieważ 35% osób zdecydowała się, że będzie sama montowała sobie te sprzęty, natomiast 37% osób robiło to z pomocą fachowców, czyli okazuje się, że ten smart home staje się coraz bardziej przystępny nie tylko jeżeli chodzi może o kwestie ekonomiczne, ceny, ale także jeżeli chodzi o stopień zaawansowania technologicznego użytkowników, którzy bardzo często, bardzo często są w stanie samodzielnie sobie tego typu rozwiązania zamontować.
A jakie funkcje inteligentnego domu są dzisiaj najbardziej przydatne Polakom? Jak to wynika z badania? Te funkcje, które by po prostu pomogły prowadzić zrównoważony styl życia, bo przecież one również są eko.
Zgadza się. No też nasi ankietowani wychodzą najwidoczniej z założenia, że dom jest do mieszkania, czyli musimy w tym domu czuć się dobrze, musimy czuć się komfortowo i to widać po wyborze tych urządzeń z kategorii smart home, które są montowane w domach.
W 2022 roku najczęściej montowane były systemy, które pomagały sterować ogrzewaniem i aż 81% spośród tych, którzy smart home instalowali, zdecydowało się, żeby skorzystać z tego typu rozwiązania. Ono potrafi bardzo ułatwić obsługę grzejników w domu, a w połączeniu na przykład z czujnikami temperatury bądź z czujnikami pogody sprawia, że moc grzania zastosowana w domu będzie dostosowana do warunków, które panują w środku lub na zewnątrz i optymalizować w ten sposób zużycie energii. Tak jak wspominałem, bardzo ważne są też kwestie dotyczące bezpieczeństwa. 77% osób posiadających smart home zamontowało sobie kamerę monitoringu, 61% sięgnęło po inteligentne alarmy. I też tutaj warto podkreślić, że są to urządzenia, które mogą pełnić więcej niż tylko jedną funkcję, bo tam na przykład kamery oprócz nagrywania pomogą także rozpoznawać twarze osób, które pojawią się na ekranie i będą wysyłały odpowiednie powiadomienia na telefon użytkownika. Inteligentny monitoring daje z kolei możliwość taką, aby podejrzeć sobie na żywo obraz z kamery w dowolnym miejscu na ziemi. To jest też przydatne, kiedy posiadamy zwierzę, wyjeżdżamy na jakiś czas, chcemy zobaczyć, jak to zwierzę się miewa, możemy sobie podejrzeć po prostu, co się dzieje z naszym pupilem podczas nieobecności. I to, co jest też bardzo ważne, to to, że wszystkie te elementy inteligentnego domu można ze sobą łączyć. One razem pracując tworzą swoisty ekosystem i tutaj na przykład inteligentna stacja pogodowa może wysłać sygnał do inteligentnej głowicy termostatycznej, aby ta zmniejszyła poziom grzania kaloryferów, kiedy jest cieplej. Z kolei kamera, która rozpozna, że w pomieszczeniu nikogo nie ma, może wysyłać sygnał do inteligentnych żarówek, aby te zmniejszyły natężenie oświetlenia. Właśnie dzięki tego typu funkcjonalnym połączeniom te systemy smart home stają się coraz bardziej popularne. One wpływają realnie na komfort życia, na oszczędności dotyczące energii. I widać to też po wynikach badania, ponieważ rzadko zdarza się, żeby ktoś decydował się tylko na jakieś jedno pojedyncze urządzenie z tej kategorii. Zazwyczaj jest to więcej niż jeden sprzęt tego rodzaju, tak aby one właśnie mogły ze sobą współpracować i podnosić jakość korzystania z domu.
A z jakiego powodu ludzie nie decydują się na przykład na założenie w domu jednego z systemów, dwóch, kilku? Bo wiem, że badanie to też wykazało.
Badanie to też wykazało, tak, tych przyczyn jest kilka, a najpopularniejszą jest po prostu nie. Po prostu 43% badanych uznało, że nie potrzebuje tego typu urządzeń. Natomiast kolejnym powodem wskazanym przez nieco więcej niż co czwartego ankietowanego była cena. 27% osób wskazało, że właśnie tutaj kwestie ekonomiczne są decydujące. Innym jeszcze powodem może być też niski poziom zaznajomienia się z technologiami ze strony osób, które budowały domy. No i wynikające z tego potencjalne problemy z obsługą smart home. Nie tylko może niekoniecznie może tylko z taką obsługą na bardzo podstawowym poziomie, no ale właśnie z takim efektywnym korzystaniem z tego systemu, aby on przynosił realne korzyści. No i była też takie grono osób, które po prostu odpowiedziało nam w badaniu, że nie pomyślało o tym, że takie rozwiązania mogłyby znaleźć zastosowanie w ich domu. Istotny jest też fakt, który wynika z badania, że ponad 50% osób, które nie zamontowało do tej pory takiego systemu, nie wie, czy zdecyduje się na taki krok w przyszłości. Tutaj jeszcze widać jest potrzeba doedukowania się, zdobycia dodatkowych informacji, może referencji ze strony innych użytkowników. Może tutaj też jest rola producentów tego typu systemów, żeby komunikować o korzyściach, jakie wynikają z posiadania ich. Natomiast to też naszym zdaniem jest ciekawe, ale 30% osób, które nie ma smart home, wie na pewno, że tego przynajmniej deklaruje, że na pewno w przyszłości takich systemów nie będzie instalować.
A od czego zależy silny wzrost rynku? No, po części pan odpowiedział na to pytanie, ale być może jeszcze inne są czynniki.
No, na pewno też powiedzielibyśmy jeszcze o konieczności dostosowania tych rozwiązań do faktycznych potrzeb, do umiejętności obsługi, do poziomu umiejętności obsługi sprzętów tego rodzaju przez osoby o różnym poziomie zaznajomienia się z technologią, żeby ten próg wejścia był może troszkę niższy. Starsze osoby przykładowo nie korzystające ze smartfonów mogą mieć problemy z korzystaniem z tych rozwiązań. No ale tutaj też jest rola, powiedzmy, rodziny, znajomych, żeby może wytłumaczyć, pokazać, w jaki sposób z takich rozwiązań można korzystać. Może też być tak, że osoby, które nie decydują się na takie rozwiązania, nie wiedzą też o tym, jakie korzyści dokładnie można byłoby dzięki nim osiągnąć.
A są jeszcze...
Natomiast jeżeli mogę jeszcze dodać, to też warto zaznaczyć, i to też wykazuje nasze badanie, ta rosnąca popularność tego typu rozwiązań sprawia, że one przestają być postrzegane tylko i wyłącznie jako takie gadżety dla entuzjastów technologii, tylko stają się po prostu coraz to popularniejsze, no, są pod tymi strzechami, prawda, coraz częściej. I też wróciłbym do tego wątku związanego z edukowaniem użytkowników. Takie uwypuklanie zalet, zwłaszcza w kontekście może finansowym, w kontekście energetycznym, myślę, że pomogłoby niezdecydowanym, aby po takie rozwiązania sięgnąć.
Czy w badaniu pojawiło się coś, co pana zaskoczyło, a może zmartwiło? Jakieś inne wnioski z tego badania?
Na pewno korzystnym wnioskiem dla producentów jest fakt, że rośnie odsetek osób, które już posiadają smart home i które deklarują, że będą chciały poszerzyć w przyszłości swój system. I widzieliśmy, że w 2021 roku było to 70% użytkowników, a w 2023 jest to już 77%. A więc ten odsetek również rośnie. Zresztą od samego początku widzimy, że on był stosunkowo wysoki, ponieważ 70% no to w moim odczuciu jest dosyć duża wartość.
Wniosek z tego jest taki, że jeżeli ktoś na tego typu rozwiązania się decyduje, no to dostrzega potem po pewnym czasie użytkowania korzyści, jakie z nich płyną, no i ma ochotę po prostu na więcej. Co jeszcze możemy podkreślić, to to, że właśnie rośnie popularność też tych inteligentnych termostatów. Ja wskazywałem na początku, że w minionej edycji badania 81% osób zadeklarowało, że korzysta z takiego urządzenia. Startowaliśmy w 2021 roku z poziomu 68%, więc tutaj mamy wzrost o 13 punktów procentowych na przestrzeni ostatnich lat. No i widzimy, że tutaj jest odpowiedź ze strony użytkowników na kwestie dotyczące energetyki.